Cześć siemanko, z tej strony Adixon i witam wszystkich na moim kanale. W tym odcinku odbierzemy dwie ikony osiemdziesiąt osiem plus z Daily Login, że no za te punkty z tych właśnie questów udało się mi nazbierać na jedną na głównym koncie, na jedną na drugim koncie. Do tego też pokażę skład na moim głównym koncie, wbiłem sto piętnaście overall, zakupiłem mega kartę po prostu, no za, za dużo końców po prostu, bo kurczę trochę na tą kartę wydałem, ale moim zdaniem się no opłacało. No a na drugim koncie, jeżeli trafimy coś, jakąś dobrą ikonkę, to po prostu ją sprzedam i kupimy dwóch graczy Ultimate, Toty, Ramosa i tego Varana. No i tak, w tym momencie wyświetlę wam się lista ostatnich subskrybentów. Jeżeli jesteś nowy na kanale i to oglądasz, zostaw suba, to w następnym odcinku na pewno się tu pojawisz. No i chyba lecimy ze składem, pokażę składzik. Dzisiaj kupiłem lewe, na lewe skrzydło Tadicia za sześćdziesiąt pięć i pół miliona. Tu gdzieś macie screena. No kurczę, tak, udało mi się go kupić i to jak, no trochę na niego wydałem, nie powiem, ale te statystyki mam po prostu wyśmienite, też skill boost, second striker. Bo chciałem wziąć manę ten, za ten Kingiem, ale po prostu no na, teraz mam cztery skill boosty, czekaj, cztery mam, bo mam holding, kapitan, number one, no i second striker. No też tu jeszcze skill boosty mam do podbicia, to na luzie bym wbił teraz. Teraz bym nie wbił, ale w przyszłości sto szesnaście, może dziś jakąś ikonkę trafimy, to może i nawet wbiję też sto szesnaście, bo mam te skill boosty, które, na których mam po prostu graczy pod ten skill boost, to mam po prostu już, po prostu skill boosty już mam nazbierane, tylko kurczę, teraz w końcu mi tak trzeba, kurczę, z piętnaście milionów tu na przykład taki holding podbić, trzy graczy za raz, cztery miliony trzeba, no ja mam dopiero sześćset trzydzieści tysięcy, a jeszcze rano miałem sześćdziesiąt pięć milionów. <laughs> Teraz zobaczymy cenę Tadicia, ale jego cena poszła na pewno w górę, bo jego kupiłem za sześćdziesiąt pięć milionów i to, sprawdzam sobie cenki, bo tak codziennie praktycznie, co nawet kilka razy na dzień patrzyłem cenę Tadicia, sprawdzałem cenę Neymara, czy, czy są po prostu tańsi, czy się zmieszczę po prostu w budżecie, bo miałem dzisiaj sześćdziesiąt pięć milionów, patrzę cenę Neymara, siedemdziesiąt jeden milionów, patrzę cenę Tadicia sześćdziesiąt pięć, dawaj od razu z miejsca kupywać. Tadi, Tadić. Czekaj, damy pierwszą od razu dziewięćdziesiąt sześć, bo od razu też Neymarka, Ney, Neymara Ultimate Toty sprawdzimy. Lewe skrzydło i patrzymy, siedemdziesiąt pięć teraz. No, siedemdziesiąt pięć, czyli dziesięć milionów zaoszczędziłem, można powiedzieć. Neymar, Neymar siedemdziesiąt jeden pewnie.
Neymar. Tak, siedemdziesiąt jeden milionów. Ale dobrze jest, Tadicia kupiłem. sto piętnaście overall jest. No i kurde, teraz w rank, rank upa jeszcze też będę mógł wbić, y, z tego Treasure Hunt. Też kupię pasa pewnie jutro. To podbieram po prostu rank upy te różne, to i wbiję ze sto siedemnaście na pewno. Może sto osiemnaście pod koniec tego eventu. Na luzie na pewno. Też tutaj mam tych, te punkty, to pewnie będę w skill boosty pomarańczowe wymieniał. Tak samo tutaj mecze z Egiptem jeszcze będzie trzeba grać. Y, Bazar, a tutaj może końce jakieś, te skill boosty będą pomarańczowe. Gemy mam tu wszystko na ten, o, finishing jest to na drugie konto, będzie w sam raz. Finishing na drugie konto, no i crossing na drugie konto, bo tam pod graczy toty. Treasure map tu nie. Tutaj artefakty te. Tu tutaj jeszcze właśnie będę miał, tu pasa jutro kupi, kupię, to pewnie odcinek z tego będzie, jak będę po prostu nagrodę odbierał. No i tutaj gra-, jeszcze do tego graczy podbieramy na dwóch kontach, tu dziewięćdziesiąt pięć plus. To będzie też nieźle po prostu. No tutaj kurczę tych rank upów jest dużo, też skill boostów, to na przykład dwieście pomarańczowych, tutaj już stówkę tych odebrałem. Tu gracz dziewięćdziesiąt dwa, no to będzie też kolejny odcinek też nawet fajny. No i lecimy chyba z ikonką. Zobaczymy, co tu wypadnie. Niektórzy kurczę tu mega trafy mieli, ja pewnie trafię jakieś osiemdziesiąt osiem, tam jest chyba najsłabszy Rui Costa chyba. Chyba tak, tu no jakąś of-, no, oferkę, ofertę dali za pięć tysięcy gemów lub dwa tysiące FIFA pointsów, dwadzieścia rank, dwadzieścia punktów do rank upu. No i gracz osiemdziesiąt osiem plus, ile na graczy dziewięćdziesiąt pięć plus sto dwa przecinek dziewięć procent. Ale tego nie będę otwierał. Wolę te gemy wszystkie na skill boosty po prostu pomarańczowe wydawać. O wczoraj na przykład dwa razy number one odebrałem. Dzisiaj, dzisiaj chyba od jedenastej do dwunastej holding raz odebrałem czterdzieści sztuk. No i jakoś te skill boosty lecą. Tu mam dwieście dziewięćdziesiąt osiem punktów. Odbiera, odbierzemy ikonkę, zobaczymy, co tutaj wypadnie. Jest tutaj Lothar Mateusz, Mateuszek. <laughs> dziewięćdziesiąt sześć Sokrates, Raul, Seedorf, Van der Sar, Del Piero. No zobaczymy, zobaczymy kurde, co tutaj wypadnie, czym posypie tutaj. Oby było coś fajnego po prostu. dziewięćdziesiąt plus na chcę, pewnie będzie osiemdziesiąt osiem.
dziewięćdziesiąt jeden Puyol. Puyol dziewięćdziesiąt, no zielony skill boost, kurde. Nieciekawie, kurczę, trochę powiem, że nieciekawie. Ale dobrze, że nie Rui Costa pewnie jakiś warty pięćset tysięcy, ale...
Dobra, wracam już po krótkiej przerwie, bateria mi padła, kurde mać, i nagry-, nagrywanie się przerwało to. Teraz od drugiego konta zaczynamy, ja tu zobaczyłem cenę Puyola, on po cztery i pół miliona ponad chodzi, no prawie i pięć milionów, kurczę, żeby no za pięć, jak wystawię to kurczę za pięć milionów na pewno się sprzeda. No i kurde, dobrze jest. Ja myślę, że mniej za Puyola dostanę, że on jakieś dwa miliony kosztuje, a tutaj patrzę, kurde, pięć milionów nie jest źle. Tutaj mam sto milionów na swoim tym drugim koncie. Zobaczymy, co tu wypadnie. Kurczę, ciekawo, ciekawo, co tu wypadnie, kurczę. Mam tyle końców, pewnie coś słabego wypadnie. Ale zobaczymy, zobaczymy, kurde. Może wy to z-, zobaczycie jako pierwsi. Ja odwrócę telefon w drugą stronę. No i kurczę, zobaczymy. Tak. Chyba się już otwiera. No i wypadł pewnie jakiś Rui Costa osiemdziesiąt osiem i będzie pewnie dziewięćdziesiąt dwa Scholes, Scholes, kurde, Paulo Scholes. Scholes, Scholes, kurde. Nie wiem, jeżeli źle go czytam, to możecie mnie poprawić w, po prostu w komentarzach. Scholes chyba, Scholes. Scholes, <laughs> nie wiem, kurde. Yy, ale dobrze jest, dziewięćdziesiąt dwa, zobaczymy jego cenę, bo jeżeli jest drogi, to go sprzedam i po prostu, jak się sprzeda, dogramy jeszcze kupno po prostu dwóch graczy Toty. Ale pewnie nie kosztuje dużo, nie ma szans. Ma niebieski chyba Skill Boost Vision, dziewięćdziesiąt dwa. I tu jego cenka nie ma do pięciu? Nie ma do pięciu i pół miliona. dziesięć, dziewięć, siedem, sześć. sześć milionów. Nie, to i tak, bo muszę na dwóch graczy Toty mieć ponad dziesięć milionów, ten, powyżej stu dziesięciu milionów, a to kurczę będę miał ze sto sześć, to i tak mi nie starczy, to pewnie kupimy w, w, w innym odcinku. No a tak na ten odcinek to dzięki za uwagę, jeżeli odcinek się spodobał, zostaw łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli jesteś nowy na kanale, no i do następnych odcinków i yo!